Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu skończona. Teraz patrzymy na ostatnią bitwę turnieju, gdzie PVX, który gra... To jest chyba jego własny zakon. <laughs> Nie kojarzę w ogóle barw. Kontra Bardin, który gra... No, Czarne Legiony, jak widzę. Champion Flagi, a PVX oczywiście Force Commander. Oczywiście są te jednostki, Jezus Maria. O Jezu. Po operacji od takie kolory mi tak walą po oczach. Nie wiem, czy ma to w ogóle patrzę tak długo, jest masochizm. Ale podoba mi się, że to jest mapa ten, Judgment of Carrion. Sąd Zgnilizny. Gdzie kampania była zajebiste, pamiętam. Bo bardzo fajny motyw, żeby zrobić mapę, taką typową mapę 1 na 1 czy coś, w wnętrzu statku, w Space Hulku. To jest bardzo fajny pomysł jak dla mnie. Szkoda, że tak mało było turniejów na tej mapie. Szkoda mi, że zapomniałem o tych mapach, bo pewnie bym porobił. Wow! Bardziej nagranych kultystów. Ciekawe.
We are losing a requisition point to the enemy.
No i PVX zrobił kolejny jakikolwiek oddział oprócz scoutów, to chyba będzie na plus tak naprawdę, tak mi się zdaje. A to zobaczymy.
Fight on and drive the enemy back.
Kultyści w zasięgu nie zadają za dużo obrażeń taktykalną, tak czy siak. Dewastator, żeby ich wszystkich przygwożdżali. Tyle by mogli robić. A Asaci po prostu rozerwą na szczępy. No i tutaj ładne pierwsze starcie ze strony PVX-a zmusił czempiona plagi do wycofania się. Zabił trzech heretyków. No jak tam reszta? Ale ma pieniądze na kolejny oddział, tych nie wydaje, to jest smutno. Dobra.
We shall make it so.
No skauci nie mają szans z heretykami. No chyba że shotgun będzie, ale to by musieli wycofywać się nimi. Poczekać, aż się zrobi i wtedy kontratakować. Tutaj przyjmuje ten punkt. No bardziej lepiej przyjmuje mapę, bo ma więcej jednostek.
One of our initiates has fallen.
No jeden scout w plecy niestety. Drugi scout w plecy. Tak. Trzeciego raczej nie zabije już, ale szkoda. Jeden tylko kultysta umarł. Chaos Space Marines. No to już jest dobra siła do tankowania, że tak to ujmę. Do przyjmowania tych obrażeń jakichś i nie umierania od razu.
We are losing a power node to the enemy.
Generator to... Zabiera generator. No, PVX nie zabiera za bardzo mapy. Ma dużo pieniążków. Jak nie wydaje niestety. Aha, patrzy na Space Marinów pewnie. To jest umrą, bo dużo jednostek dookoła. I przygwożdżeni, no i X wiadomo, ale jeden koleś umrze pewnie, nie? No. A, nikt nie umrze? O, nice. O, dobra reakcja szybka. Niestety się więcej jednostek.
Pamiętaj PVX, żeby z prawym przyciskiem myszy kliknąć od razu na uzupełnienie jednostek, wtedy będziesz się automatycznie będą robić. Jak w pierwszej części w sumie to Wora. Się sam będą uzupełniać, jak będą miały okazję. Bo dużo czasu straciłeś, a dobrze ci poszedł na początku. I w ogóle masz dużo pieniążków, nie? Czego jeszcze naturalnego generatora jeszcze nie zabrałeś. Aby ci się przydał, żeby mieć po prostu energię na później. Użyjesz Shotguna? Shotguna użyj. O, nie, o, <laughs> Black Champion umarł. <laughs> Okej. A, to zombie to za chwilę zginie, to whatever. W sumie nie musiałeś się komanderem trzymać, mogłeś go tam pobić trochę. No jest zbyt mały i go się nie da przewrócić. Czy się da przewrócić? Czekaj, Chaos Lorda się nie da. Tego trade'ów, Hive Tyranta się nie da przewrócić. Ani przygwoździć. A Force Commandera? Nie, Force Commandera da się, ale jak się go ulepszy w Terminatorkę, to się na pewno nie da. I chyba jak ma Iron Halo albo jakąś zbroję, chyba też go nie można przewrócić. No, okej, jeszcze Gocewic to będzie szybka gra niestety. A, to spoko, ostatni odcinek, szybkie zakończenie. Ma tyle pieniędzy, żeby jeszcze trzeciego oddział taktycznych wywalić. I wyjebka. <laughs> Czy oddziałem taktycznych to bym musiał bardziej w T2 w ogóle wyjść, bo nie ma szans jak tego skontrować.
300 points remaining.
W ogóle gdzie bardziej nie ma w ogóle... Aha, bo na Marinesów kultystów, dlatego rakiety w ogóle nie ma. Bo te granaty go wyglądają strasznie, aż takie złe nie są. Tylko chyba, że dla scoutów.
We are suffering heavy losses.
O. O, to nie wiem, umrzą ci heretycy za chwilę.
Force Commander has reached level 2.
Cofały. No nieźle. Ten oddział Marinesów może dalej cały czas strzelać. No, tu jest skauci przybyłem tego. Jakby wziął skauta ze sierżantem i co miał granaty, to by na przykład podszedł z flanki, rzucił granata, by musiał uciekać z osłony i Marines by go strzelali. A warto wspomnieć, że dziury tutaj nie są przypadkowe, to nie jest tylko efekt terenu, tylko one dają lekkiego covera. Light cover, ten żółty. Bo zielony to jest heavy, to pewnie za tym mają. O, za tym mają na przykład heavy, widzicie? Kursor jest zielony. Zatem jest heavy cover, a tu jest żółty, czyli jest light cover.
Adding support structure.
Regeneratora też jest light cover, o dziwo, myślałem, że yellow, czy że zielony.
Reading you clear and
O, asalci, no asalci tutaj wlecą i to wszystko rozdupcą, nie?
We have 200 points remaining.
Na luzaku. No, tylko że PVX w ogóle energii nie ma, nie? I tych punktów w ogóle zapomniał zabrać. Wszystkich. Ajajaj.
Support structure complete.
No to widać, nie? Jakby Marinesi się przewracają cały czas i zadają obrażeń, ale to nie jest tak, że oni umrą bardzo szybko. To była gwardia, to okej, ale na tyranidzi by nie problem powiedział, a tak, to nie jest problem.
Force Commander do przodu. Przyjął wszystkie ataki, potem chwilę później Marinesi i spokojnie. O, są asalci, teraz tylko ich użyć. No asalci się wbijają w środek i kultyści nie mogą co robić, bo oni mają minimalny zasięg potrzebny.
Adding power generator.
Tego w ogóle kultu nie przyjąłeś. No i oczywiście bardziej w dwa chodzi. Moca też dostaje jeden, bo <laughs> kultystów miał. Biorę pierwszy Speaking Champion, ale no nie są dość drodze, nie? Ale oni powodują, że oddział jest użyteczny. Temu ucieka, idź sen, aż wykrzyknika zabrakło. O, jakbyś go dogonił, to byś go nawet zabił, powiem szczerze. Ja za szansą. Nie bój się, asaltami możesz wlecieć do góry. Dobra, umiejętności i będzie. No właśnie. Kultyści przewróceni, nie mogą praktycznie atakować. Bo jak mają granatniki, to znacznie gorzej walą wręcz. No i widzicie, jakie straty dostał Bardin. Jakby taktycznie nic nie umarło. Są ranni, nic nie umarło. Bardin 5 wow. Cały oddział praktycznie. Tylko Aspiring Champion został. No i umarł jeden kultysta. Ale asalci uciekać. No, zauważę, że mają mało HP i dobija, no, niestety. Tutaj PVX za bardzo się boi tych granatników. Bo to się strasznie delikatny. I on ma ciężką piechotę. Nic by mu nie zrobili tak naprawdę. Jakie ma w ogóle tutaj obrażenia? 7 DPS zasięgowego. No, to 5 piercing, 7 DPS od granatów. Dla porównania Marinesi mają chyba 15 DPS-a, więc gwalterów normalnie. Szkoda, że tu nigdzie nie pisze. Ale jakoś tak to jest. W ogóle Force Commander ma poziom drugi, a jak Champion pierwszy, ma dopiero połowę paska. Dlatego, że właśnie bohater mi umarł, nie się na expo. Co w ogóle robią ci? A, wkurwiają, okej. A. Spoko. Ten punkt byś mógł przejąć, bo ważniejsza rzecz w sumie. Jest różnica w surowcach jest bardzo duża, nie? No zobaczcie, armię w sumie mam większą tego. PVX, no bo ma elitarne jednostki, nie? Czyli Marisa, bo ma przecież samych kultystów. No i bardziej zrobił sobie T2, ale nie ma pieniędzy na Dreadnoughta, nic takiego niestety. Dreadnought kosztuje chyba ile, 425? Ale ja muszę sobie zrobić Batcrashera przecież, ta niekoniecznie Dreadnought. A, w ogóle Space Marine dostajemy te Mark of Khorne i asalci nie są bezkarni już. O Jezu. Granaty rzucił pod nogi sobie. Wszystkich przewróciłem. No spoko.
Taktycznie nie biją się źle wręcz, ale nie mają szans z Mark of Khorne. 30 mają DPS-a. Jeszcze... Ale Space Marine mają umiejętność? Tam Blood for the Blood God, co chyba tam jeszcze bardziej zwiększa statystyki z walki wręcz. No i to już jest koniec. Ale powiem ci, że PV byś to mógł ogarnąć. Nie było takie trudne. Jakbyś surowce lepiej kontrolował i punkty, jednostki, no dobra, wszystko byśmy się lepiej robić, ale nie było wcale, nie było to wcale trudne do wygrania, bo Barney znowu zrobił masę kultystów. A Marinesi no, mają wszystko, co jest dobre na masę kultystów. Są nawet skauci z granatami, jakby rzucali te granaty, by zmuszali kultystów do przesunięcia się na przykład, nie? Tutaj na przykład się strzelałeś tutaj i byś tutaj podszedł skautami i rzucił granata tutaj za kultystami, nie? Tu kultyści albo by stali, by stracili trzech kolesi, albo są duże obrażenia, albo by się wycofali gdzieś na boki, jakby poszedł do tyłu, to był granat, nie? Tutaj pójdzie, wybuchnie mu oddział, zostanie, umrze i trochę oddział, pójdzie na boki, wyjdzie z covera i Marines wystrzelają. To jest tak się gra. No tak czy siak, to była ostatnia gra turnieju. Jakby ktoś się zastanawiał, to Cinch wygrał. Drugie miejsce miał Kucyk, trzeci Inkwizytor. Potem byłem ja, potem Bardin, a na końcu PVX. Tak czy siak, dziękuję za oglądanie, zapraszam na serwer Discord, gdzie będziemy więcej grać w Dawn War 2, Elite Moda i inne gierki. Do turnieje. Na pewno będzie turniej z Dowa jedynki, będzie Total Warów różnych. Battlefield Armada pewnie też będzie za niedługo. Tak czy siak, zapraszam na kanał, zapraszam na Discord, który pod każdym filmikiem jest link do Discorda Polskich Bretonów. No i dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. See ya.